Do diabła z grami! Kanał Do Diabła z Grami jest wspierany przez sklep Electronic Dreams w w w kropka electronic dreams kropka p l. Sklep dla prawdziwych graczy. Wpadaj na mój Patronite i pozwól mi rozwijać moją twórczość. Dla patronów są przewidziane konkursy. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a my lecimy z kolejnym top dziesięć gier po polsku na Nintendo Switch. Pierwsza z nich to Darksiders dwa, czyli druga część tak naprawdę kwadrologii Darksiders, w której wcielimy się tym razem w jeźdźca apokalipsy, którym jest śmierć. Gra generalnie rzecz biorąc jest hack and slashem z bardzo fajnym systemem walki oraz bardzo rozbudowaną eksploracją. Szykujcie się na płynną rozgrywkę, bardzo dobrą grafikę, ogromnych bossów oraz całą masę poszukiwania znajdziek. Tytuł posiada polskie napisy i bardzo gorąco wam go polecam, chyba nawet bardziej niż część pierwszą. Kolejny tytuł to Electroride, czyli, moi drodzy, neonowa cyberpunkowa Polska. W sumie to bardziej neonowa niż cyberpunkowa. Gra została stworzona przez Polaka i wcielimy się w niej w oldschoolowe polskie fury, które będą śmigały po ulicach między innymi neonowej Warszawy. Bardzo ciekawy art style, naprawdę fajny system jazdy, jednak on dopiero nabiera takiego sznytu w momencie, w którym odkryjemy kolejne auta, no bo tutaj maluszkiem za bardzo nie pośmigamy. Sprawdźcie moją recenzję, całkiem dobre wyścigi z naprawdę fajną stylistyką, gra posiada polskie napisy. Kolejny tytuł to Eldest Souls, no i jak się łatwo domyślić, jest to kolejny klon Dark Souls, tylko że w pixel arcie. Moi drodzy, gra jest boss rushem, w którym będziemy raz za razem musieli ścierać się z bardzo potężnymi szefami, którzy niejednokrotnie będą nas wbijać w ziemię i pozbawiać wszelkiej nadziei. Gra posiada polskie napisy, bardzo ładną pixelartową grafikę oraz jest cholernie, ale to cholernie trudna. Kolejny tytuł to Darkest Dungeon, czyli mój chyba ulubiony indyk ever i jeden z indyków, przy których spędziłem największą ilość czasu, ponieważ czas mój spędzony w Darkest Dungeon można policzyć, myślę, że w około, no, można go policzyć na około pięćset godzin, myślę, że lekko.
There is a place beneath those ancient in Moor that calls out to the boldest among them.
Gra jest ekstremalnie trudnym, turowym R P G-iem z elementami roguelike'a, z genialną oprawą graficzną, świetnym, e, gameplayem oraz naprawdę rewelacyjnym klimatem.
We are the flame, they cry, and the darkness fears us. They descend, spurred on by fantasies of riches and redemption.
Polska wersja językowa jest troszeczkę kulawa, ponieważ niektóre słowa są przetłumaczone, niektóre nie, no ale spokojnie da się grać, tak więc serdecznie zapraszam.
Lay bare whatever blasphemous abnormal.
Kolejny tytuł to Bad Dream Coma, czyli utrzymany w bardzo mrocznym, ponurym klimacie point and click, w którym będziemy musieli uciec z umysłu szalonego programisty gier wideo. Fajna grafika ręcznie rysowana, podobno bardzo ciekawa muzyka. Gra ogólnie rzecz biorąc jest dość krótka, ponura, jeżeli ktoś lubi tego klimaty oraz gry z gatunku point and click, powinien bezapelacyjnie się w ten tytuł zaopatrzyć. Gra posiada polskie napisy. Kolejny tytuł to Assassin's Creed Rogue Collection. Mamy tutaj zestawienie dwóch gier, w tym Black Flag, i jest tak naprawdę całość, k-, że tak powiem, ery pirackiej Asasyna.
Assassin's Creed four Black Flag and Assassin's Creed Rogue are coming to Nintendo Switch.
Przyznam wam się bez bicia, że nigdy w życiu nie grałem w żaden z tych tytułów. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy warto. Ja słyszałem, że naprawdę warto i nie ukrywam, że w tą kolekcję prędzej czy później będę musiał się zaopatrzyć.
Become the most feared pirate in the Caribbean.
Kolekcja posiada polskie napisy. Kolejny tytuł to Aragami, czyli skradanka, w której wcielamy się we władcę cieni, który będzie po cichaczu wycinał całą masę samurajów, szogunów oraz innych japońskich władców ziemskich. Tytuł posiada naprawdę niezłą grafikę.
Bardzo fajny gameplay, no i w momencie, w którym mamy taką posuchę na rynku gier stealth, to myślę, że warto się z nią zainteresować, tym bardziej, że często można kupić ją w dość niskiej cenie. Gra posiada polskie napisy. Kolejna gra to Crysis dwa Remastered i gra, która podobno, uwaga, podkreślę sobie, podobno na Nintendo Switch posiada polskiego lektora, w sensie polski dubbing. Ja w to, ja w to przechodziłem na PlayStation cztery i tam faktycznie tak było, jednak wszystkie informacje mówią, że na Nintendo Switch jest również podobnie. Absolutne wodotryski graficzne i jeden z najlepszych shooterów F P P, jakie kiedykolwiek powstały. Polecam wam Crysis dwa Remastered. Napisy są na pewno, dubbing jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Kolejny tytuł to również pierwszoosobowy shooter, tym razem w takim bardzo oldschoolowym wydaniu, mianowicie Project Warlock. Recenzowałem Project Warlock na moim kanale, bardzo mi się podobał, niesamowicie szybka, dynamiczna strzelanka z bardzo ciekawym, słuchajcie, takim hołdującym starym grom klimatem, ponieważ będziemy w tej grze strzelali od Niemców przez roboty do zombie, do potworów z mitologii Lovecrafta. Naprawdę świetnie się bawiłem. Ogromni bossowie i miałem też okazję zagrać w reklamie tej gry, więc wiecie, jaram się podwójnie. Project Warlock to gra stworzona przez Polaka i jest naprawdę bardzo dobrym tytułem. Kolejny tytuł, ostatni na mojej liście, to Sinking City. Moi drodzy, Sinking City to moim zdaniem obecnie jedna z najlepszych gier, które bazują na powieściach Howarda Phillipsa Lovecrafta. W grze wcielimy się w detektywa, który będzie musiał odnaleźć, w sensie odkryć tajemnicę miasteczka Oakmont. Bardzo fajna grafika, gra nie prowadzi gracza za rączkę oraz Lovecraftowski klimat, który wręcz wylewa się z ekranu. Mamy tutaj takie połączenie gry z gatunku survival horror z grą, powiedzmy, detektywistyczną. Moi drodzy, to byłoby na tyle w tej dzisiejszej liście. Ja was serdecznie zapraszam do wbijania na mój Patronite, zostawiania łapki w górę, komentarza, ponieważ to bardzo mocno zwiększa moje zasięgi, a my widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć i czołem.